Słuchajcie, jeśli będzie trzeba, to ja zadzwonię metodą na policjanta, bo naprawdę wyjścia innego nie ma. Jeżeli, Marcel, ty będziesz czekał i czekał na ten telefon, to ja dłużej nie wytrzymam, to ja się wkurzę, kupię książkę telefoniczną, będę dzwonił po starszych ludziach, że jestem policjantem i potrzebuję pieniędzy, bo rozpracowujemy grupę przestępczą. I zobaczysz, będą mi dawać pieniądze i to zobaczysz. I to ile? Z 20 tysięcy, może 50, zobaczysz, trzeba to wypróbować. Ale jestem zły z jeszcze jednego powodu, bo nie ma specjału na 1000 subów, no, a dawno powinien być! Ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, bo to niby dziewczyna, pisze jak chłopak, pyta się, skąd jestem, ja nie wiem. A mało tego, na tej oficjalnej grupie oni jeszcze się ze mnie naśmiewali, że ja lubię platformy Pilawa, że mam że sram się jeździć z rębami, że uwaliłem przyciski w slajdach. Aha, i jeszcze jedno, mało tego, oni mi Lechię Gdańsk obrażali na tej grupie, naprawdę. Uwaga, zacytuję. Lechia Gdańsk, kurwa szajs. I jeszcze ich popierali i się śmiali z tego, no. A czy ja obrażałem Arkę, Lecha, Krakowie tam? Nie! Więc oni nie powinni Lechii mi obrażać. Dziękuję, skończyłem. Słuchajcie, tutaj chodziło o to z tym donosem, że ja wysłałem Kotyszerowi stare screeny, jak oni się śmiali z niego, go przezywali. To było w 2018 roku, ja nie spostrzegłem tego i mówię wam teraz szczerze. I oni się za to na mnie obrazili, bo za wysłanie screenów Kotyszerowi i potem pisali, że o dodaniu na oficjalną grupę już można pomarzyć po tym, co się odwaliło i że to wszystko już całkowicie przekreśla szansę na powrót, to jazda na dwa fronty i liczne kłamstwa wobec nich. Tutaj o to chodziło. I ja potem ich przeprosiłem, że na nich doniosłem, a oni zaczęli się ze mnie śmiać i powiedzieli, że nikt mi już nie uwierzy, no. Właśnie, ja nagrywam dla pasji Windy, nie dla łapek! I ogarnąć się, już! A to, że ja poproszę kogoś, żeby mi dał tam więcej łapek z multikont, to nie jest żebranie, no umówmy się!
Ale słuchajcie, no ja teraz mam mętlik w głowie, czy mam nagrać o nim prawdę, bo on, wiecie, co on mi zrobił 3 miesiące temu, wiecie, jak on mnie potraktował, nawyzywał, uważa mnie za żebraka, a inni z fur go popierają. Marcel, Szymon tak powiedział, że da mi szansę do 23 listopada, ale potem powiedział, że o drugiej szansie mogę sobie od niego tylko pomarzyć. Naprawdę, wiem, co mówię. Słuchajcie, na grupie Food też były same dzieci i co? I wyrzucili mnie. Taka prawda, no. Ten cały Lustras, Roliwer, czy jak mu tam, Kługa i itd., itd., itp. No ja się śmieję ze słowa anal, ale spokojnie, nie z ciebie, nie, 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 nie. Cześć, jestem Szymon Kustra i gryzłem dzisiaj sobie ramę lustra. Nie jaram się już windami, od dziś jaram się lustrami. <laughs> Jezu, jak ja się boję, że on tego filmu nie usunie, naprawdę, ten film się robi już coraz bardziej popularny, no. Ja pierdzielę, jak ja się teraz boję, słuchajcie, o mój kanał, naprawdę, ja się boję, że ktoś mnie może zgłosić. Słuchajcie, siadam teraz do komputera i nagrywam prawdę o pewnym typie, co mnie nie lubi. Pękniecie ze śmiechu, naprawdę. Prawda o tym, co pisze niestworzone rzeczy, już jest nagrana i zaraz wam prześlę na e-maile. Marcel, do ciebie i ty wrzuć to na kanał, dobra? I gwarantuję wam, wszyscy pękniecie ze śmiechu, naprawdę. Jak się rodziłeś, to lekarze co pierwszy powiedzieli, to zajebisty melanż. Masz ryj jak Jasio Kowalski po wywiadówce. Masz głos, jakby cię stary wentylatorem od kompa bił. To dodać tego srogusza tu czy nie? I napisz teraz im, żeby się odpierdolili od mojego kanału i anulowali wszystkie dislike'i, jakie dali mi pod filmami.
Twoja stara zdawała prawo jazdy na dinozaurze.